Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaki możesz mieć wpływ na to, co cię otacza? Może chciałbyś poprzez zawód wyrażać i spełniać swoje pasje? Może jesteś osobą twórczą, której głowa niemal eksploduje od pomysłów, a praca pali ci się w rękach? Jeśli na któreś z powyższych pytań odpowiedziałeś tak, to znaczy, że trafiłeś pod właściwy adres.
Zespół Szkół Technicznych im. Generała Zygmunta Bohusza Szyszko stawia na atrakcyjny zawód, sukces ucznia i długoletnią tradycję. W naszej ofercie znajdują się zawody przyszłości z branży IT, elektryczno-elektronicznej i motoryzacyjnej. Są to zawody najbardziej poszukiwane na rynku pracy. Jeśli lubisz rozkładać na części pierwsze komputer i składać go na nowo, zostań technikiem informatykiem. Dodatkowo nauczysz się tworzyć sieci lokalne i profesjonalnie zarządzać bazami danych. Jeśli masz analityczny umysł i jesteś kreatywny, to zostań technikiem programistą. Nauczysz się pisać programy komputerowe i tworzyć aplikacje z wykorzystaniem języków programowania. Jeśli marzysz o spełnieniu się jako artysta, fotograf, twórca reklamy, zostań technikiem grafiki i poligrafii cyfrowej. W profesjonalnie wyposażonych pracowniach rozwiniesz umiejętności, które pozwolą tworzyć satysfakcjonujące projekty graficzne i multimedialne. Jako przyszły technik mechatronik wykorzystasz nowoczesny sprzęt pomiarowy, komputerowe programy symulacyjne oraz wysokiej jakości pomoce dydaktyczne. Będziesz obsługiwał drukarki 3D, serwisował drony, projektował inteligentne domy. Intryguje Cię mechanika i komputerowe wspomaganie procesów produkcji? Zostań technikiem mechanikiem. Dzięki zajęciom w pracowniach komputerowych wyposażonych w programy wspierające proces kreślenia i projektowania rozwiniesz umiejętności praktyczne.
Fascynujesz się motoryzacją? Zostań specjalistą w dziedzinie naprawy, eksploatacji i diagnostyki samochodowej w przyszłościowym zawodzie technika pojazdów samochodowych. Jeśli chcesz rozwijać pasje związane z motoryzacją i mieć własny warsztat samochodowy, możesz uczyć się w branżowej szkole pierwszego stopnia. Jako mechanik zdobędziesz praktyczne umiejętności diagnozowania i naprawiania pojazdów samochodowych. Jako elektromechanik nauczysz się oceniać i naprawiać stan techniczny układów elektrycznych i elektronicznych pojazdów samochodowych. Zawodem z przyszłością jest również technik elektronik. Zajmując się projektowaniem, montażem i naprawą urządzeń elektronicznych z wykorzystaniem techniki komputerowej i programów wspomagających programowanie, znajdziesz satysfakcjonującą pracę. Trudno sobie wyobrazić życie bez energii elektrycznej, a zatem technik elektryk to profesjonalista poszukiwany na rynku pracy. W naszej szkole nauczysz się dbać o prawidłowe działanie sieci energetycznych i naprawiać różne urządzenia. Drogi kandydacie, dołącz do nas, spełniaj marzenia, realizuj pasje, poznaj ciekawych ludzi i buduj wartościowe relacje. Wybierz zawód, sukces, tradycję.